A teraz sport w innym wymiarze. Sport osób z niepełnosprawnościami. Jednym z promotorów i ambasadorów aktywności fizycznej mimo pewnych utrudnień jest Łukasz Kosiara. Poznajmy historię kolejnego gościa i za chwilę rozmowa. Lepsza kondycja, wzmocnione mięśnie, dobry wpływ na układ krążenia i oddychania, do tego pozytywne hormony i trzeźwy, szybko myślący umysł to tylko niektóre korzyści wynikające z uprawiania sportu. Sportu, który od lat łączy, a nie dzieli, sportu, który daje radość, a czasem też jest istotną formą rehabilitacji mentalnej i ruchowej. Tak zazwyczaj aktywność fizyczną definiują osoby z niepełnosprawnościami, które mimo różnych życiowych przeszkód potrafią odnaleźć się w nowej roli i napisać nową sportową, niepełnosprawną historię owianą sukcesami. Z rywalizacji nie zrezygnował Łukasz Kosiara. To były żołnierz, który po złamaniu kręgosłupa pozostał aktywnym sportowcem i stał się inspiracją dla innych. W jego dorobku jest między innymi udział w szóstych Igrzyskach Invictus Games, czyli międzynarodowych zawodach sportowych stworzonych przez księcia Harry'ego, skierowanego do żołnierzy i weteranów wojennych rannych w misjach. Na polskim podwórku Łukasz Kosiara pozostaje wierny boksowi. Pięściarstwo na wózkach promuje pod hasłem Boks bez granic, stwarzając coraz to nowe możliwości dla osób, które miały mniej szczęścia niż osoby pełnosprawne, ale może więcej ambicji i pasji, by robić to, co teoretycznie niemożliwe. I witam bardzo serdecznie Łukasz Kosiara, prezes Fundacji Wojownicy Plus. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I co tu dużo mówić, po prostu multitalenciak sportowy. Ładnie Cię przedstawiłam i czy to wszystko jest prawdą? <laughs>
No myślę, że gdzieś tam poniekąd jakaś tam może cząstka prawdy jest w tym wszystkim. No, człowiek staram się nie ograniczać tylko do siedzenia w domu, ale bardzo aktywnie spędzać czas. Zresztą to chyba widać po tym, co, co, co robię na co dzień, czym się zajmuję. E, sport daje bardzo dużo radości i pozwala na samorealizację, tak? E, podnosi, że tak powiem, e, to, co, to, co jest najważniejsze w życiu, tak? Czyli tą niezłomność.
E, Najczęściej o Tobie słyszę, zresztą też spotykamy się często przy okazji gal pięściarskich.
Tak.
Ostatnio spotkaliśmy się w Kielcach, to była gala organizowana przez Polski Związek Bokserski. Były też targi, prawda, pięściarskie.
Zgadza się. Tak, tak.
I mocno promowałeś tam pięściarstwo. Boks na wózkach, mogę tak powiedzieć? Boks osób nie...
Tak, można powiedzieć bardziej paraboks, bo jeżeli zaczniemy to rozwijać, no to, to taką prawidłową nazwą można by przyjąć i na pewno przyjmijmy, że to jest paraboks, który dzieli się na poszczególne formuły, tak?
Paraboks.
Jest tam boks na wózkach, jest boks adaptacyjny, jest równie...
Co to znaczy adaptacyjny?
E, czyli tutaj jest boks osób z niepełnosprawnością ruchową, które poruszają się na wózkach inwalidzkich, ale te wózki no nie są wózkami takimi do poruszania się na co dzień, są to wózki sportowe i tutaj już idziemy w taką stronę właśnie tego naszego paraboksu, która bardziej zbliżona jest do boksu tradycyjnego, do boksu, podczas którego bokserzy pełnosprawni poruszają się na nogach, a my to zastępujemy pracą wózki, wózkiem.
Więcej do zrobienia za pomocą tylko rąk.
Tak, dokładnie. Więcej to... Tak, dokładnie, ale to przede wszystkim no, to jest e, bardzo fajna formuła, która no, uczy takiej, e, takiego szachowania, tak, takiej metodyki e, myślenia, więc no nie tylko jesteśmy zwarci, nie tylko jesteśmy skazani na, na półdystans, ale również, tak jak mówię, na gdzieś budowanie tego takiego planu, analizy zawodnika, więc e, totalna magia, coś niesamowitego.
Boks, w ogóle sport jest też świetną formą integracji, prawda?
Oczywiście.
Środowisk osób z niepełnosprawnościami, osób pełnosprawnych i ty już takiej integracji dokonujesz, bo twój podopieczny Tomasz Wyszyński, który boksuje na wózku, zmierzył się w walkach pokazowych. No, postaci wybitne, Tomasz Sarara, Mariusz Wach, a niedługo Mateusz Masternak w takiej walce weźmie udział. Były mistrz Europy, prawda?
Zgadza się, dokładnie. Dzięki właśnie, bo tutaj też udało nam się przełamać kolejną barierę, tak? Bo zawsze się mówi o sporcie, gdzieś tam docierają do mnie informacje, że a, no to tak sport, sportowiec, boks i osoby niepełnosprawne w sporcie, no to jakoś tak dziwnie było to traktowane, a teraz dzięki właśnie um, zrobieniu, dostosowaniu właśnie specjalnego krzesełka, które umożliwia nam możliwe, umożliwia nam prowadzenie właśnie walki osoby z niepełnosprawnością z osobą pełnosprawną, mamy możliwość zaprezentowania tego, że pomimo swoich ograniczeń ci parabokserzy są w stanie na bardzo wysokim poziomie rywalizować z pełnosprawnymi zawodnikami, tak? Wykluczamy nogi i to jest tak w cudzysłowie typowy game changer, <laughs> dokładnie zmiana, bo sami dobrze wiemy, że boks w głównej mierze opiera nam się na pracy nóg, nie?
Tak.
A tutaj, jeżeli dojdzie do wykluczenia tych kończyn dolnych, to nawet zresztą Tomek Sarara mówił, to w ogóle to jest zmiana fizyki, ale również można naprawdę bardzo świetnie się prezentować w tej, w tej formule.
Czyli w sobotę pojedynek Tomka z Mateuszem Masternakiem. Gdzie?
W Człuchowie. W Człuchowie na beneficie mistrzów Polski i mistrzyń Polski w boksie zawodowym. Także bardzo fajne wydarzenie, zapraszam, bo będą naprawdę, będzie bardzo dużo emocji, pozytywnych emocji, wspaniałe osobistości, więc ja liczę na to, że ten odbiór też przede wszystkim tej no, naszej formuły będzie będzie, będzie, będzie dodatni i, i że to poniesie się w świat, tak, że ta, mm, będzie to kolejny element takiej układanki o, pod tytułem Zacieramy granice w sporcie, nie?
Łukasz, przedstawiłam Cię jako osobę multiutalentowaną, jeśli chodzi o sport i teraz podeprę to argumentami, bo poza boksem dochodzi nam wioślarstwo, łucznictwo, tenis stołowy, a to wszystko za sprawą udziału w Invictus Games, tak? Poważna sprawa.
A o, Invictus Games zdecydowanie bardzo fajne wydarzenie, które miałem możliwość, że tak powiem, doświadczyć na, na swojej skórze.
Doświadczyć brzmi skromnie, bo ja uzupełnię cztery medale, dwa złote, dwa brązowe, tak?
Tak, dwa złote, dwa brązowe, dwa złote za wioślarstwo halowe na dystansie czterech i jednej minuty e, oraz w tenisie stołowym w singlu i w deblu.
<laughs>
E, no jedynie, no niestety łucznictwo nie poszło mi wtedy najlepiej, ale, e, ale że tak powiem, są zakusy do tego, żeby jeszcze zrealizować się na tej płaszczyźnie. No bo od tego roku dość mocno wziąłem się za siebie w łucznictwie. Udało mi się też zdobyć brązowy medal mistrzostw halowych i tytuł wicemistrza Polski w łucznictwie osób z niepełnosprawnościami. To jest konkurencja już paralimpijska.
Łucznictwo kojarzy mi się mm, z taką dużą dawką koncentracji. Nie wiem, czy to się potem przekłada na cierpliwość w ogóle taką życiową albo przy innych dyscyplinach.
Oj, zdecydowanie, no wiadomo, boks to jest zupełnie inna formuła, łucznictwo, to, że tak powiem, to są dwie różne dyscypliny, ale z łucznictwa można naprawdę bardzo dużo rzeczy przenieść do boksu, tak? Można uczyć się tej, tej, jak mówię, koncentracji, w pewnych momentach daje to wyciszenie. To wszystko, tak jak mówię, jeżeli uprawia się kilka sportów, to każdy sport niesie ze sobą jakąś wartość, tak? Którą można wykorzystać w kolejnej dyscyplinie, więc e, tak jak mówię, jeżeli spojrzymy na całość sportu, to sport jest niesamowity, naprawdę.
Bardzo ładna puenta na zakończenie <clears throat> tej rozmowy. Sport jest niesamowity i tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Dziękuję Ci, Łukasz Kosiara, prezes Fundacji Wojownicy Plus, naszym gościem.
Nie ma rzeczy.
Czekam na zimowe sporty. Ja bardzo lubię zimowe dyscypliny, więc dziękuję.
Na pewno nie zawiodę. <laughs> Dziękuję.
To był program Więcej Sportu. Kolejny odcinek za tydzień we wtorek. Zapraszam w imieniu Kuby Moździerza.